Przesłanie, które anioły przynoszą dla ciebie, jest o niemal namacalnej intensywności. To nie jest zwykłe ostrzeżenie, ani lekka komunikacja. To jest wezwanie, głęboki szept, który rezonuje w twojej duszy i pociąga cię do czegoś większego, czegoś, co być może czułeś w chwilach ciszy, ale nigdy w pełni nie zrozumiałeś. Mówią o miłości, która wyzwaniem rzuca czas, która przechodzi przez bariery tego, co widzialne, uczuciu, które można opisać tylko jako przytłaczające. Jest ktoś, ktoś, kto nosi w sobie wir emocji, których nawet nie potrafi nazwać. Ta osoba, pchnięta mieszaniną pragnienia i strachu, podjęła krok, którego być może nigdy byś się nie spodziewał. Szukała odpowiedzi w oczach tych, którzy obiecali rozwikłać tajemnice wszechświata. Nie z powodu nieufności, ale dlatego, że wątpliwość o jej utratę jest jak cień pożerający jej noce, echo krzyczące w ciszy. To poszukiwanie nie było racjonalne, to był akt desperacji i pasji, odzwierciedlenie kogoś, kto stoi na skraju przepaści, próbującego chwycić się jakiejkolwiek pewności, jaka może istnieć. To miłość, która nie mieści się w słowach, ale która jednocześnie musi być wyznana w jakiś sposób. Ta szczególna osoba tęskni za tobą w sposób, który ją przekształca. Każda myśl o tobie jest jak fala, która rośnie i nie pozwala jej oddychać. Twoje anioły mówią ci, że ten gest, choćby wydawał się naiwny lub impulsywny, jest wyraźnym znakiem, że ta miłość jest prawdziwa. Ale dzieje się też coś głębszego. Ta osoba jest w procesie transformacji, próbując zrozumieć własne uczucia. Strach, który odczuwa, nie jest oznaką słabości, lecz wielkości tego, co nosi w sercu. Ona wie, nawet podświadomie, że kochanie ciebie oznacza narażenie się w sposób, który nigdy wcześniej nie był konieczny. Możliwe, że zauważysz tę niepewność w wydłużonych spojrzeniach lub w milczeniach, które wydają się krzyczeć. Być może poczujesz odrobinę zazdrości w gestach, które wcześniej nie istniały, ale nie daj się zwieść. To nie jest kontrola, to nie jest nieufność. To jest odzwierciedlenie wewnętrznego chaosu kogoś, kto chce być wystarczający, kto chce zasługiwać na bycie u twojego boku, ale obawia się, że nie sprosta oczekiwaniom. I w tym chaosie twoje anioły ogłaszają, że zbliża się odnowa. Ta odnowa przyjdzie niczym niespodziewany wiatr, przynosząc zmiany i objawienia. A kiedy to się stanie, poczujesz to. Będzie to gest, słowo, a może tylko bardziej zdecydowana obecność, ale będzie to nie do pomylenia. Ta osoba, wcześniej pełna niepewności, zacznie okazywać bardziej pewną, głębszą miłość. Mimo to pozostałości strachu nie znikną od razu.
Będziesz musiał rozpoznać znaki, dostrzec to, co za słowami. Anioły chcą, abyś wiedział, że ta podróż jest uświęcona, że więź między wami została ustanowiona na długo przed tym, jak wasze dusze zetknęły się na tej płaszczyźnie egzystencji. To nie jest przypadek, zbieg okoliczności. To spotkanie orkiestrujące przez wyższe siły, coś, co przekracza logiczne zrozumienie. Kiedy jesteście razem, coś niemal namacalnego unosi się w powietrzu, energia, którą można tylko poczuć, a nie wyjaśnić. I nawet kiedy jesteście osobno, ta więź nie słabnie. Wręcz przeciwnie, wydaje się rosnąć na intensywności. Już to czułeś, prawda? Te momenty, kiedy bez wyraźnego powodu wspomnienie wkrada się do twojego umysłu z siłą, która niemal boli. Niewytłumaczalne ciepło, które cię otacza, komfort, który nie powinien tam być. To jest energia tej miłości, tej więzi, której nie można zerwać. Twoje anioły mówią o wyzwaniach, o próbach, które będą testować to połączenie. Nie dlatego, że wszechświat chce was rozdzielić, ale dlatego, że prawdziwa miłość musi być wzmocniona ogniem. Będziecie mieć momenty zwątpienia, strachu, pytań, ale każdy z tych momentów będzie okazją do wzrostu, szansą na jeszcze większe zbliżenie. Osoba, która zajmuje twoje serce, często czuje się zagubiona we własnych uczuciach. Są chwile, kiedy próbuje kontrolować to, co niekontrolowane, trzymając coś, co może być jedynie wolne. Ale kiedy przypomina sobie twój głos, twoje oczy, wszystko, co reprezentujesz, ogarnia ją spokój. To tak, jakbyś był punktem równowagi w chaotycznym świecie. I ten spokój, ten pokój, który ofiarujesz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, utrzymuje ją w ruchu, inspiruje ją do walki ze swoimi lękami. Za każdym razem, gdy myślisz o tej osobie, energia, którą dzielicie, przekracza bariery, których nawet czas nie może powstrzymać. To jak pole magnetyczne, które się tworzy, niewidzialna, ale niezłomna więź. Twoje anioły mówią, że to więcej niż miłość. To przeznaczenie, misja, do której zostaliście wybrani, aby wypełnić ją razem. I ta misja, choć trudna, jest także jednym z największych błogosławieństw, jakie mogłeś otrzymać. Bo nie chodzi tylko o kochanie, chodzi o wzrastanie, o przekształcanie siebie i drugiej osoby. Chodzi o spojrzenie w głąb duszy, która odzwierciedla twoją, i znalezienie odwagi, by być wrażliwym, by być całością. W ciągu najbliższych dni coś się wydarzy. Może to być mały znak, biała piórko, niespodziewane spotkanie, słowo, które echem odbije się w odpowiednim momencie. To będzie wszechświat, który przemawia do ciebie, przypominając ci, że jesteś na właściwej drodze.
A kiedy ten znak się pojawi, twoje anioły proszą, abyś zaufał, abyś nie wahał się. Oddaj się tej miłości. Nie miłości wyidealizowanej, perfekcyjnej, pozbawionej wad, ale miłości, która stawia czoła lękom, pokonuje przeszkody, która jest tak realna jak ból i radość, które przynosi. Pozwól, żeby to połączenie wskazało ci drogę. Pozwól sobie czuć, żyć, być. A kiedy pojawią się wątpliwości, jak nieuchronnie się pojawią, przypomnij sobie, co mówili ci twoi aniołowie. Pamiętaj, że ta miłość to nie przypadek, ale wezwanie. Wezwanie, aby być więcej, dawać więcej, otworzyć się na coś, co może zmienić wszystko. A więc teraz pytam cię, czy jesteś gotowy, aby przyjąć tę miłość? Aby stawić czoła lękom, zaakceptować niedoskonałości i oddać się całkowicie? Twoi aniołowie są z tobą, prowadząc każdy krok, ale ostateczny wybór należy do ciebie. Miłość czeka. Czy ją zaakceptujesz? Bycie gotowym na przyjęcie tej miłości to nie kwestia chwili. To podróż, która wymaga odwagi, głębokiego spoglądania we własne wnętrze i zdolności do przetrwania własnych lęków. Czujesz to, prawda? Niepokój, wibrację, która zaczyna się jako coś subtelnego, a wkrótce przejmuje każdą myśl, każdy oddech, ponieważ przyjęcie tej miłości to nie tylko otwarcie drzwi swojego serca, to pozwolenie, aby ona ujawniła te części ciebie, które może wolałeś ukryć. Ta osoba, która cię kocha, która nosi w sobie tę niszczącą siłę, zmaga się z ciężarem emocji, których nie może kontrolować. Z każdym krokiem jakby stawała przed lustrem, które odbija nie tylko to, co do ciebie czuje, ale także wszystko, czego obawia się, że nie może ci zaoferować. W jej oczach jest intensywność, która mówi o bezsennych nocach, wyćwiczonych słowach, które nigdy nie zostały wypowiedziane. Czy potrafisz sobie wyobrazić burzę w niej, ogień i niepewność, pragnienie i wrażliwość? To coś tak potężnego, że wydaje się żyć własnym życiem. I jednocześnie jest pewne piękno w tym chaosie, bo to w nim tkwi najczystszy dowód na to, co dzielicie. To nie jest miłość, która przychodzi łatwo, bez bólu czy wątpliwości. To miłość, która wyzywa, która testuje, która wymaga, abyście stawili czoła własnym przepaściom, aby w końcu odnaleźć się w centrum czegoś, co można opisać jako prawdziwe. Ten rodzaj miłości wymaga więcej niż obietnic, wymaga oddania. Kiedy o niej myślisz, co czujesz? Jest pewna elektryczność w powietrzu, uczucie, że czas się zatrzymuje choćby na sekundę.
Łapiesz się na wyobrażaniu sobie momentów, które jeszcze nie miały miejsca, a może przeżywasz te, które już minęły, próbując znaleźć w nich wskazówki, odpowiedzi na to, co dzieje się teraz. Ale ta miłość, ta więź między wami nie może być mierzone według zasad codzienności. Ona istnieje poza tym, co można wyjaśnić, w przestrzeni, gdzie tylko serca potrafią się komunikować. I ona to również czuje. Jej anioły ujawniają, że w momentach, kiedy zajmujesz jej myśli, jest zalewana falą emocji tak intensywnych, że czasem ją paraliżują. Próbuje się skoncentrować, próbuje iść naprzód, ale wtedy coś, wspomnienie, zapach, melodia sprowadza ją z powrotem do ciebie. Jakby cały wszechświat spiskował, aby utrzymać was połączonych, nawet gdy wszystko wydaje się was odciągać od siebie. W najbliższych dniach możesz zauważyć zmiany, małe znaki, że coś się porusza, ewoluuje. Może to być w sposobie, w jaki na ciebie patrzy, z mieszanką tęsknoty i obawy, albo w gestach, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Może to być niespodziewana wiadomość, albo sposób, w jaki teraz wybiera swoje słowa z ostrożnością, której wcześniej nie było. Ale wiedz o tym, te zmiany są odbiciem wewnętrznej bitwy, którą toczy, walki o zrozumienie i zaakceptowanie wszystkiego, co do ciebie czuje. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że ta podróż, choć może wydawać się trudna, jest darem. Ponieważ każde wyzwanie, każdy moment wątpliwości jest okazją do pogłębienia więzi, która was łączy. Nie zostałeś wybrany, by przeżywać powierzchowną miłość, coś, co zużywa się z czasem. Zostałeś wybrany do czegoś, co przekształca, co wyzywa, co uczy. A to samo w sobie jest już prezentem, ale jest coś jeszcze, co musisz zrozumieć. Ta miłość nie dotyczy tylko was dwojga. Jest odzwierciedleniem czegoś większego, celu, który przekracza to, co widoczne. Jest powód, dla którego się spotkaliście, dlaczego czujecie to, co czujecie. Może już to zauważyłeś, a może nadal próbujesz to zrozumieć, ale twoi aniołowie zapewniają, wszechświat nie popełnia błędów. Każdy krok, każdy moment został starannie zaprojektowany, aby was tutaj doprowadzić. Teraz to, co wydarzy się od tego momentu, zależy od was. Zależy od twojej gotowości do zobaczenia poza lękiem, poza niepewnością. Zależy od twojej odwagi, by się otworzyć, nawet gdy oznacza to odsłonięcie, pokazanie swojej wrażliwości. Ponieważ to w wrażliwości miłość znajduje swoją siłę. Nie chodzi o perfekcję, chodzi o autentyczność. Czujesz ciężar tego, prawda? To oczekiwanie, to wezwanie do czegoś, co wydaje się większe niż możesz unieść. To przerażające, wiem, Ale również niezwykłe, ponieważ kochanie, prawdziwe kochanie, jest jednym z najodważniejszych czynów, jakie może wykonać człowiek. To akt wiary, oddania, zaufania w coś, co nie może być zagwarantowane, ale mimo to jest warte tego trudu. A ona jest gotowa, albo prawie gotowa, aby skoczyć z tobą. Ale potrzebuje czegoś w zamian. Nie pustych słów, nie obietnic składanych w ogniu chwili. Potrzebuje twojej obecności, twojej prawdy. Potrzebuje wiedzieć, że kiedy się otworzy, kiedy pozwoli ci zobaczyć wszystko, co jest w niej, nie wycofasz się. Twoi aniołowie mówią, że jesteście jak dwie strony tej samej monety, różni, ale nierozerwalni. A kiedy w końcu całkowicie się połączycie, kiedy porzucicie strach i przyjmiecie to, co naprawdę czujecie, wydarzy się coś magicznego. Znajdziecie nie tylko miłość, odnajdziecie siebie. I wtedy pytam ponownie, czy jesteś gotowy? Czy jesteś gotów zmierzyć się z tym, co nadejdzie, zaakceptować to, co miłość ma do zaoferowania, ze wszystkimi jej niedoskonałościami i pięknem? Czy jesteś gotów być więcej niż jesteś teraz, rosnąć, zmieniać się? Ponieważ prawdziwa miłość to nie tylko uczucie, to wybór, a ten wybór jest przed tobą teraz. Ona czeka, twoi aniołowie prowadzą, wszechświat spiskuje, decyzja jednak należy do ciebie. Decyzja jest przed tobą, pulsując jak coś żywego. Ona czeka, aż wybierzesz nie z pośpiechu, nie z obawy przed stratą, ale dlatego, że czujesz, że to jest właściwa droga. Ona nie oczekuje perfekcji. Ona nie oczekuje, że będziesz miał wszystkie odpowiedzi. To, co ona chce, nawet jeśli nigdy nie powie tego słowami, to byś był gotowy zmierzyć się z niepewnościami u jej boku. Decyzja o prawdziwej miłości to wybór drugiej osoby, nawet gdy droga wydaje się pełna wątpliwości i cieni. Jest w tobie siła, której być może jeszcze w pełni nie uznałeś. To tę siłę twoi aniołowie chcą, abyś odnalazł. Bo miłość, która na ciebie czeka, nie jest krucha, jest potężna, ale potrzebuje solidnych fundamentów do rozkwitu. Czujesz to, prawda? Ten ciężar, tę odpowiedzialność, ale także tę możliwość stworzenia czegoś, czego nikt inny nie może powielić. Czegoś wyjątkowego, głęboko twojego. Ona, choć wydaje się silna, również nosi swoje lęki. Może tego nie mówi, może ukrywa je między wierszami, ale w jej wnętrzu szaleje burza. Część jej boi się, że jeśli odda się całkowicie, możesz się wycofać. Nie dlatego, że w ciebie wątpi, ale dlatego, że wie, jak bardzo miłość jest podatna na zranienie.
A w tej podatności zawsze istnieje ryzyko, ale jest też ogromna wolność. Anioły chcą, abyś to zrozumiał. Nie ma gwarancji w miłości. Nie ma absolutnej pewności i właśnie to sprawia, że jest ona tak niezwykła. Miłość to sztuka zaufania niewidzialnemu. Wiara w coś, czego nie można uchwycić rękami, ale co może całkowicie odmienić twoje życie. I kiedy to zaakceptujesz, kiedy zrozumiesz, że miłość nie polega na kontroli, ale na oddaniu się, coś w tobie się zmieni. W nadchodzących dniach możesz poczuć niepokój, może ona również to poczuje. To nie będzie dyskomfort, lecz rodzaj wibracji, jakby wszechświat próbował was popchnąć do czegoś większego. Może pojawić się w chwilach ciszy, w spojrzeniach trwających dłużej niż się spodziewasz, albo w słowach, które zdają się nieść ciężar przekraczający chwilę. Kiedy to się stanie, nie uciekaj, staw czoła. To, co jest przed tobą, to nie tylko ludzka miłość. To połączenie, które wykracza poza czas, przestrzeń, fizyczność. A kiedy pozwolicie sobie to w pełni poczuć, zrozumiecie, że nie jesteście sami w tej podróży. Są większe siły, duchowi przewodnicy, wasi własni aniołowie stróże, którzy nieustannie szepczą wam do ucha. Zaufaj, mówią, oddaj się. Ale co to znaczy oddać się? To nie jest zgubienie siebie, to nie jest zapomnienie. To wręcz przeciwnie. To pozwolić sobie być w pełni sobą przed drugim człowiekiem, ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami, wszystkimi ranami, wszystkimi marzeniami. To otworzyć przestrzeń, aby druga osoba mogła zrobić to samo. I w tej przestrzeni dzieje się coś magicznego. Zobaczycie się naprawdę, jacy jesteście. Bez masek, bez barier. Czy już to kiedyś czułeś, prawda? Te chwile, kiedy czas zdaje się zatrzymywać, a wszystko, co istnieje, to jej obecność. Pamiętasz, jak szybciej biło serce, jak słowa wydawały się niepotrzebne, jak świat na zewnątrz przestał mieć znaczenie. Te chwile nie były przypadkiem. To były przypomnienia tego, co jest możliwe, gdy dwie dusze naprawdę się spotykają. Ale prawda jest taka, że droga nie zawsze będzie łatwa. Aniołowie nie obiecują drogi bez wyzwań. Obiecują siłę, mądrość i zdolność do wspólnego stawienia czoła temu, co nadejdzie. I to, bardziej niż jakakolwiek obietnica doskonałości, jest naprawdę ważne, bo to w stawianiu czoła razem zbudujecie coś, czego nawet czas nie będzie mógł wymazać. Ona czeka, tak, ale ona także się przygotowuje. W jej wnętrzu dzieje się proces. Aniołowie ujawniają, że ona się wzmacnia, znajduje odwagę, by zaakceptować to, co do ciebie czuje.
I to nie jest dla niej łatwe, ponieważ zaakceptowanie tak wielkiej miłości oznacza porzucenie pewności, porzucenie starych lęków. I jest gotowa to zrobić, ale musi wiedzieć, że ty także jesteś na to gotowy. Czy potrafisz poczuć, co jest stawką? Czy potrafisz dostrzec, że ta chwila, ta decyzja ma moc zmienić nie tylko twoje życie, ale i jej? To jest rzadka chwila, jedna z tych, które wszechświat starannie aranżuje, mając nadzieję, że wybierzecie miłość, wybierzecie odwagę. A jeśli wybierzesz, coś niezwykłego zacznie się dziać. Odkryjecie, że miłość nie jest więzieniem, ale wolnością. Nie jest obowiązkiem, ale codziennym wyborem. I ten wybór będzie waszą siłą, będzie tym, co was złączy, nawet gdy wiatry losu spróbują was rozdzielić. W tej miłości jest delikatność, ale jest też niezachwiana siła. Są chwile spokoju, komfortu, ale także intensywności, która niemal boli. To miłość, która wymaga wszystkiego, ale oddaje jeszcze więcej. I to właśnie czyni ją tak wyjątkową, tak unikalną. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że nie jesteś sam. Nawet w chwilach, gdy wydaje się trudno, nawet gdy wątpliwości próbują przejąć kontrolę, jest światło, które cię prowadzi. To światło to właśnie miłość, którą dzielicie. Jest większa niż lęki, większa niż przeszkody. To dowód na to, że jesteście do tego stworzeni. A teraz, jeszcze raz, musisz podjąć decyzję. Czy jesteś gotowy, aby zrobić ten krok, aby zaufać nie tylko jej, ale także sobie, aby uwierzyć, że nawet bez gwarancji warto? Bo jeśli jesteś, jeśli naprawdę jesteś, wszechświat jest po twojej stronie. Ona jest po twojej stronie. Nawet gdy wydaje się odległa, nawet gdy pojawiają się jej lęki, ona jest tam. Bo miłość, którą do ciebie czuje, jest tak silna, tak prawdziwa, że nawet wątpliwości nie mogą jej zgasić. To coś, co żyje w niej, co ją napędza, co ją zmienia. A ty? Czy jesteś gotowy, aby również się zmienić? Aby zaakceptować nie tylko jej miłość, ale także swoją własną? Bo miłość nie jest czymś, co przychodzi z zewnątrz. Jest czymś, co zaczyna się wewnątrz nas. A gdy pozwolisz sobie to poczuć, gdy pozwolisz się poruszyć tą prawdą, nie będzie odwrotu. Więc teraz pytam cię po raz ostatni, czy jesteś gotowy? Czy jesteś skłonny powiedzieć tak nie tylko dla niej, ale dla wszystkiego, co miłość może przynieść? Bo jeśli jesteś, jeśli zrobisz ten krok, odkryjesz, że miłość to największa przygoda, jaką mógłbyś wybrać. A ona, osoba, która cię kocha, czeka. Nie na idealne słowa, ale na gest, na decyzję. Pokaż jej, że jesteś gotowy. Pokaż wszechświatowi, że ufasz, a wtedy zobacz, jak magia się dzieje.
Miłość jest przed tobą, pulsująca, czekająca. Wybór należy do ciebie.